Cześć, tutaj Kerry.
I Trixie.
Dzisiaj porozmawiamy o szkole. Co cię wkurza, Trixie?
Hej, mnie wkurzają dzieci, które oczywiście muszą biegać po korytarzu i innych potrącać.
A mnie wkurza zdrowa żywność.
A wolałaś tą niezdrową? No masz rację, była smaczniejsza.
No, no to przyznam ci, że drożdżówki były lepsze niż jakieś kanapki z ogórkiem.
Mhm. Którego prawie nie było. Hm.
Tak, na wierzchu, po bokach były powykładane, a w środku pustka.
Pustka całkowita.
Tak. Co mnie wkurza w szkole? Wkurza mnie to, że wszyscy się obrażają. Że po prostu się kłócą o byle co.
Mhm. Tak. Po prostu o byle co. Na przykład powiemy coś nie tak, skomentujemy ich zdjęcie i powiemy, że jest trochę za bardzo na przykład prześwietlone. Od razu foch na cały świat, że ktoś powiedział złe słowo na ich zdjęcie. Choć same widzą, że mają mało lajków na fejsie.
No to jest bez sensu. Wkurza mnie w przedmiotach to, że po prostu nauczyciele robią niezapowiedziane kartkówki.
Mhm, mnie też to bardzo wkurza.
A co najbardziej, że przez naszych oczywiście chłopaków z klasy.
Kolegów, tak. Tak, gadają ciągle i dostajemy za to niezapowiedziane kartkówki, których i tak nie umiemy, bo pani nawet nam nie, nie umiała tego wytłumaczyć i i tak tego nic nie robimy, więc dostajemy same jedynki. Ta, fajnie, co nie?
No i nasz kolega, wiecie co nam ostatnio powiedział? Przez niego pisze, pisaliśmy kartkówkę. A on powiedział, ja się nauczyłem i to wasz problem.
Tak, tak. A my nawet nie wiedzieliśmy się czego nauczyć, bo tak naprawdę pani nam nie wytłumaczyła.
A co było najlepsze? Jak była kartkówka z matematyki. Na koniec lekcji, z tego co robiliśmy na niej. Z nowego tematu.
Tak. Ta, nie... Mhm.
To było bez sensu. A oczywiście przez kogo? Przez kolegów.
Mhm.
Albo przez koleżanki czasem, bo mamy też gaduły. Na angielskim są takie gaduły niektóre.
Ta. A jakie one są okropne, no. Po prostu chcemy słuchać, a one nam przeszkadzają.
A pan na nie krzyczy, mówi, jakie wy kiedyś byłyście grzeczne.
No, ale teraz diabełki powychodziły.
Wzorowe.
Mhm.
Z paskiem świadectwo.
Pię- y, świadectwo pięć zero.
No, piątka równa, co nie?
Mhm.
No, mnie w przedmiotach szkolnych właśnie to wkurza najbardziej. A co lubię? No, że są nowe przedmioty. Jak na przykład rodzina.
Tak. Włos, y, wiedza o społeczeństwu inaczej. Inaczej też mówią na to rodzina. Rozmawiamy o rodzinie, o miłości, o wszystkim. Tak naprawdę takie, no wiecie, klimaty, nie? Takie,
Przez całą lekcję wszyscy gadają, to po prostu możemy się, na przykład mamy sprawdzian na, na następnej lekcji i tak sobie siedzimy, uczymy się z tego i...
no.
Yy, wkurza mnie u dziewczyn z naszej klasy, że się kłócą, kto wygra, a kto przegra. Na przykład na W F-ie.
Ech. Tak, poszły dwie przyjaciółki do innej tych? Tak, muszą od razu się faulować. Mhm.
I to może właśnie yy, wkurza nas strasznie, bo specjalnie niektóre przed bramką się wykładają, żeby ktoś nie strzelił.
Tak, i że faul, ona mnie kopła! Ała, jak to boli, chyba mam skręconą kostkę.
A tak naprawdę za chwilę znowu gra i niby nic jej nie jest.
Aha. Dobra, to chyba już koniec, co?
No, no tym tematem zakończymy. No to cześć!
Cześć!